Widziałaś smoka? Mówisz, że smoki nie istnieją? Hmm, no nie wiem, Amber. Widzieliśmy już nie takie rzeczy w naszym mieście samochodów. Jak udowodnimy istnienie smoka, mała Amber?
O. O.
Carl, mała Amber twierdzi, że widziała smoka na niebie, ale jej mama nie wierzy. Czy mógłbyś pomóc udowodnić małej Amber, że faktycznie widziała smoka?
O.
W co przetransformujesz się tym razem, Carl?
O. O.
Ależ oczywiście. Będziemy potrzebować rycerza, który poskromi tego smoka. Carl, wyglądasz niesamowicie!
O.
Hej, mała Amber, zobacz, przyjechała super ciężarówka, żeby odnaleźć tego smoka. Ostatnio widzieliśmy go na niebie. Okej, zatem poszukajmy tego smoka i sprowadźmy go na ziemię. Rozpocznijmy naszą misję. Zobacz, Carl, tam jest. Jak go złapiesz? Łuk i strzała? To dobry pomysł. O nie!
Ah. Oh. Podo babi boo go.
Co? Ten smok potrafi mówić? Zaraz, zaraz, to przecież Hektor?
Bo.
Mała Amber? Amber? Miałaś rację. Smok tu jest. Z tym, że to nie jest prawdziwy smok. To tylko przebrany Hektor. Trzeba przyznać, że Hektor ma świetne przebranie. Puszczamy cię wolno. Miłego latania. Ale mieliśmy dzisiaj przygodę. A ciekawe, co będzie w następnym odcinku. Super ciężarówka. Hej, przyjaciele, tankujecie benzynę? Itan, czy ty nie jesteś spóźniony do pracy na placu budowy? Zaczekaj, zapomniałeś? O nie! Ale się narobiło. I co teraz zrobimy? Nie martw się, to był wypadek. Dobry pomysł, Suzy. Super ciężarówka pomoże nam. Wyślij mu sygnał.
Widziałeś, Carl? To sygnał. Lepiej pospiesz się i przebierz za superciężarówkę. Wow! Carl! Przetransformowałeś się w cysternę. Całe szczęście, że tu jesteś. Był wyciek paliwa i nie wiemy, co teraz zrobić. Najpierw wyłączysz pompę. Dobry pomysł, superciężarówko. Ethan, czy możesz zasypać piaskiem tą rozlaną benzynę?
Doskonale. Piasek wsiąknie benzynę, dzięki czemu nie będzie się rozprzestrzeniał. A co teraz? Oczywiście, twój przewód. Możesz go użyć do wciągnięcia piasku. Bardzo mądre. Wow, cały zniknął. Ale co teraz zrobisz z tym piaskiem? Świetny pomysł. Musimy go wyrzucić w bezpieczne miejsce. Do zobaczenia później, Ethan. Dobra robota, superciężarówko. Znowu nas uratowałeś. Masz rację. Nie wiem, gdzie się podziała superciężarówka. Pa, Suzy. Pa, przyjaciele. Superciężarówka. Cześć, Troy. Co u ciebie? Wieziesz sprzęt do szpitala w naszym mieście pociągów? O nie! Ten głaz zablokował wyjazd z tunelu. Wszystko w porządku, Troy? Hej, Marley. Lokomotywa Troy jest zablokowany w tunelu. Czy możesz powiadomić superciężarówkę? Carl, Troy lokomotywa jest zablokowany w tunelu, a ma ze sobą ważny sprzęt do szpitala. W co przetransformujesz się, Carl?
Doskonale, teraz jesteś gotowy do akcji. W drogę, superciężarówko! Troy, superciężarówka już jest, żeby cię uratować. Gotowy, żeby podnieść głaz? Udało się, dobra robota! Troy jest ci wdzięczny, ale musi teraz szybko jechać do szpitala. Superciężarówko, zobacz! Uff, mało brakowało. Superciężarówko, musimy przenieść ten głaz gdzie indziej. Gdzieś, gdzie będzie bezpiecznie. Gdzie go zaniesiemy, superciężarówko? Masz pomysł? Doskonale. Jego miejsce jest tam, gdzie inne głazy. Hmm, no cóż, może uda ci się następnym razem. Dziękujemy ci za pomoc, superciężarówko. Do zobaczenia następnym razem.
O, cześć Lily i Amber. O nie, a co to za czerwone kropki?
O. Mm.
Wygląda na to, że ty i mała Amber macie ospę.
Mm.
Biedna Amber, i co teraz zrobimy? To jest zaraźliwa choroba, więc nie możesz zbliżać się do innych samochodów. Tak wiem, mała Amber, to strasznie swędzi. Ale nie powinnaś tego drapać, bo będzie tylko jeszcze gorzej.
Mama. Hmm.
Masz rację, Amber. To jest zadanie dla super ciężarówki. Cześć, Carl. Mamy dla ciebie ważne zadanie. Amber i mała Amber zachorowały na ospę wietrzną. Teraz nie mogą się zbliżać do nikogo. A kto będzie leczył samochody w szpitalu? Idealnie! To ty będziesz ambulansem i zastąpisz Amber. Super ciężarówko, wyglądasz fenomenalnie. Teraz jedźmy do szpitala. W drogę! Tak jest, super ciężarówko. Jedziemy na sygnale. Amber, super ciężarówka już tu jest i zaraz ci pomoże. Wjedźmy do środka i poszukajmy jakichś leków.
Myślę, że powinieneś założyć maskę, superciężarówko. Chyba że chcesz się zarazić. Amber, mała Amber, wjedźcie na platformę razem. Hmm, to brzmi jak ciężki oddech, ale to jest normalne przy tej chorobie. Zobaczmy teraz, czy masz gorączkę. Hmm, trochę za wysoka ta temperatura. Mała Amber, weź te pigułki. I jak się teraz czujesz, Amber? Ha, twoje płuca brzmią od razu lepiej. Idealnie. Temperatura w normie. A teraz zajmiemy się tymi kropkami. Mam dla was specjalną maść. Proszę bardzo, zaraz poczujesz się lepiej. Doktor Superciężarówka ma dla was coś specjalnego. Teraz możecie wracać do domu i odpocząć, a Superciężarówka zajmie się pozostałymi pacjentami. Dziękujemy, Superciężarówko. A wy, dziewczynki, zdrowiejcie i do zobaczenia w następnym odcinku.